Witajcie moi drodzy, tu Robert, kanał Wiedza dla Wszystkich dwa, po prostu żyj. Muszę troszeczkę rzeczy poukładać, wytłumaczyć, dlatego że nieoczekiwanie, no muszę Wam bardzo podziękować, zrobiło się tyle subskrypcji, że się nawet nie spodziewałem. I gwoli wyjaśnienia, bo było kilka mm, dziwnych komentarzy. Mm, Z Jackiem cały czas współpracujemy i tworzymy kanał Wiedza dla Wszystkich. Jest to kanał główny, gdzie znajdziecie wielu znanych i lubianych przez Was ludzi. To jest, to jest kanał, który, w którym będą komentarze, będą teorie spiskowe, troszeczkę ezoteryki. W związku z tym, że w tej chwili, w tym okresie się bardzo dużo dzieje i właściwie cały czas trzeba te nowości wrzucać. Sporo tematów, które mi leżą na sercu, no z racji tego ma małe wyświetlenia i właściwie ciężko je nawet um, powrzucać, no bo, no bo nie ma, nie ma miejsca. I dlatego powstało W D W dwa, które będzie bez polityki, sensacji, skupimy się na życiu, czyli dlatego jest nazwane Po prostu żyć, po prostu żyj. Kanał, jest to osobny projekt, mój projekt realizowany przez Roberta, o tym, co mnie interesuje, co czuję, a po prostu czego no, ciężko w tej chwili, w tych gorących czasach wrzucić po prostu na kanał główny. Jakie tematy będą na tym, tutaj będą jakby głównie dominować? Pier-, po pierwsze ekologia i rolnictwo, czyli szeroko rozumiana uprawa, przetwarzanie, w jaki sposób, jak to funkcjonuje, zrozumienie roli w ogóle pracy Matki Ziemi. Drugi temat to profilaktyka, czyli zdrowie, sprawdzone metody, metody naturalne, alternatywne, to co nam się przyda, bo sami widzimy, że dookoła dzieje się jak dzieje i jeśli będziemy potrafić poradzić sobie w sposób naturalny, bez apteki, bez lekarzy, to nam bardzo ułatwi życie. Trzeci temat to tak zwany survival dla każdego, czyli jak przetrwać w trudnych czasach. Czasami takie metody troszeczkę powiedziałbym, um, nawet przetrwania, te tematy, które z Arturem porusza-, poruszaliśmy, znajdzie się tak samo wielu ludzi. No, w takich czasach przyszło nam żyć. Kolejny temat to niezależność, czyli woda, prąd, w jaki sposób troszeczkę uniezależnić się od Matrixa, być może znajdą się rozwiązania, które mm, pozwolą nam właściwie żyć równolegle w ramach godziny W, ale tak samo oszczędniej i, i nie być tak bardzo uzależnionym od tego, co Matrix robi. I ostatni temat, dla mnie, nie ukrywam, dosyć istotny, którego nie udało się do tej pory na wiedzy dla wszystkich jakby przekazać, to jest kwestia edukacji dzieci, bajki, lekcje, takie tutoriale. Myślę, że jest bardzo dużo ludzi, którzy mają szeroką wiedzę, którą zechcą się podzielić i w takiej formie, powiedziałbym, takich lekcji wzorcowych będziemy mogli to nagrać, a następnie dać ludziom, żeby sami mogli sobie korzystać z tych materiałów, nawet w ramach edukacji domowej. Także zakres tematyczny już znacie. Jeśli chodzi o to, co się miało pojawiać, to na kanale, to pomysł był taki, że w tym miejscu, o którym często mówiłem, które znajduje się, jest to po prostu wyremontowana sala w wiosce pod Kamieniem Ząbkowickim, blisko granicy czeskiej, więc na pewno nie zakładamy żadnej wioski, nie będzie tam żadnej osady. Po prostu um, dla mnie jakby najważniejszą kwestią, jeśli chodzi o możliwość pracy, jest to, żebyśmy mieli swoją stałą bazę. Taka baza jest, na razie to są jeszcze warunki partyzanckie, aczkolwiek cały czas prace są prowadzone, więc jest szansa, że to za chwilę będziemy mogli się spotykać, może nie w szerokim gronie, ale w takim kilkunastoosobowym. Zobaczymy, jak to będzie. Tak jak powiedziałem, podstawa to jest miejsce spotkań. I tutaj zainspirowała mnie idea, właściwie takie hasło, które usłyszałem w czasie rozmowy z dziadem Wszewiedem, który powiedział, że Słowianie dzielą się wiedzą, a Anglosasi wszystko patentują. W związku z tym właśnie idea dzielenia się wiedzą jest jakby podstawą, całą, całą jakby esencją tego, co ja chcę robić i co chcę osiągnąć. Wyobrażam sobie, że utworzymy taką jakby sieć małych punktów lokalnych, gdzie ludzie się odnajdą, poznają, będą coś tworzyć, robić zajęcia takie tematyczne właśnie w to, o czym mówiłem poprzednio, w tych różnych tematach survival, ekologia, profilaktyka. I następnie ci ludzie, którzy przyjadą z trochę dalszej odległości, będą mogli, a właściwie powinni z tą wiedzą się dzielić. Czyli załóżmy, jeśli powstanie kilka takich ośrodków w odległości, nie wiem, stu do stu pięćdziesięciu kilometrów, może w województwie, może w powiacie, w powiecie, jak się czegoś dowiemy, to powtarzamy coś podobnego gdzieś dalej, żebyśmy tą wiedzę roznosili, nie w takim, powiedziałbym, mainstreamowym, mainstreamowej narracji z wielkimi kanałami, tylko bardziej na takich spotkaniach z konkretnymi ludźmi, którzy chcą się czegoś nauczyć i taką metodą podaj dalej wiele rzeczy, których nie możemy pokazać i powiedzieć w głównym nurcie, będzie po prostu przekazywana. Czyli chodzi o to, żeby nie było jednego głównego centrum, tylko bardzo wiele takich małych jednostek, w których ludzie, którzy się poznają, znają, będą się odwiedziali, odwiedzali, nawiążą po prostu takie bezpośrednie kontakty, będziemy się dzielić tymi takimi praktycznymi umiejętnościami. Dlatego, tak jak nazwaliśmy ten kanał Po prostu żyj, chodzi o to życie, żebyśmy w tym życiu po prostu mogli, mm, mogli być jak najbardziej efektywni. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, bo jeśli chodzi o tematykę, to też widzę tutaj miejsce dla tak zwanej galerii ludzi zakręconych, czyli ludzi, którzy mają różne pomysły na życie, czasami ciekawe, czasami <laughs> bardzo szalone. To jest tak samo kwestia wolontariatu i ludzi, którzy po prostu mają tak zwanego konika i, i mogą się tym podzielić. Też uważam, że to jest bardzo istotne, żebyśmy mieli cel w życiu, odnaleźli w sobie to, co chcemy robić, bo często w pogoni matrixowej zapominamy o naszych predyspo-, <laughs> predyspozycjach oraz umiejętnościach i to, co świętej pamięci Bogdan Ość mówił, żebyśmy uwolnili tego geniusza, bo ten potencjał w każdym z nas tkwi, tylko po prostu trzeba sobie na to pozwolić, żebyśmy robili to, co lubimy i spełniali się w tym. To wszystko jest możliwe do zrealizowania pod jednym warunkiem, że nie będę to robił ja, Robert, nie będę to robił z moją żoną, tylko włączy się w to dużo większa grupa ludzi. Bo jak to mawiał klasyk Ferdek, Ferdek Kiepski, w kupie siła. Moje doświadczenia pracy z, z wolontariuszami, a miałem taką przyjemność pracy z młodymi ludźmi, pokazuje, że mm, jeśli jest grupa ludzi, którzy chcą coś razem zrobić, to suma ich potencjału no, pozwala praktycznie przenosić góry, więc ja też tutaj liczę na to, że znajdzie się kilka, może nawet kilkanaście, kilkunastu ludzi, którzy podzielą ten pomysł ze mną i w, jakby wniosą wartość dodatkową i wspólnie stworzymy coś. No właściwie tutaj nie mamy żadnych ograniczeń. Mamy w tej chwili kanał, który dosyć dobrze funkcjonuje, więc mamy źródło informacji, miejsce, w którym możemy pracować, nawet rozłożyć tą pracę na dłuższy okres czasu. No i ludzie, którzy mają pomysły, naprawdę nie mamy ograniczeń. Jak sobie to wyobrażam? No, te tematy, które omówiłem, wymagają na pewno ludzi, którzy będą się tą wiedzą dzielić, czyli tak zwanych wykładowców, praktyków, jakąś tam babcię z sąsiedztwa, mechanika, czy stolarza, czy takiego domorosłego elektry-, elektryka, czy elektronika. I takich ludzi właśnie potrzebujemy, którzy będą chcieli się za niewielkie pieniądze, bo chciałbym, żeby to nie były jakieś tam bardzo kosztowne wykłady, raczej pokrycie kosztów i prowadzącego, i, i logistyki, żebyśmy w takich grupach spotykali się i po prostu uczyli wzajemnie. Więc ci wykładowcy są nam bardzo, bardzo potrzebni i tutaj liczę na was. Liczę na was, że stworzymy taką grupę, która będzie wynajdowała, będzie współpracowała, będzie wnosiła nowe pomysły, które właściwie tylko od nas zależą.
Taki pierwszy termin, który może jest realny dla takiej grupy, takiej powiedziałbym startowej, która rzeczywiście przygotuje to wszystko i wspólnie opracujemy jakiś tam temat, znaczy schemat działań, to może ten długi majowy weekend zobaczymy. Jeśli będziemy gotowi, to w takich warunkach powiedziałbym troszeczkę jeszcze partyzanckich, co prawda ubikacje będą, stoły będą, krzesła będą, ale no, jeszcze dużo roboty przed nami na obiekcie, więc, więc to, to takie, takie powiedziałbym duże otwarcie to troszeczkę trzeba poczekać. Ale te pierwsze grupy robocze, dla których najważniejsze jest po prostu praca, pomysły i przygotowanie, bo jeśli będziemy robić to chaotycznie, to efektu się raczej nie odnajdzie. Poznaliście mnie, że raczej lubię planować i, i skrupulatnie to realizować, to, to, to co gdzieś tam sobie założymy, to taką wizję mam. Jeśli chodzi o kontakt, to już utworzyliśmy maila, jest w opisie pod filmem. To jest specjalny jakby kontakt do W D W dwa. To ja będę tylko ja obsługiwał i ci ludzie, którzy gdzieś tam widzą tą ideę, czują to, chcieliby coś wnieść, nawet chcieliby wziąć udział już w tym, tym spotkaniu, bo mają parę pomysłów ale, albo kontaktów, to, to zapraszam. Myślę, że to nie będzie na początku liczna grupa, ale od czegoś trzeba zacząć. Mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć wszelkie wątpliwości. Jeszcze raz powtarzam, kanał główny z Jackiem cały czas funkcjonuje i on jest jakby najważniejszy. Tutaj tą społeczność będziemy stopniowo budować na tym kanale. Po prostu żyj. Ja jakieś miałem założenia, jeśli chodzi o subskrybentów, one zostały już na początek przekroczone, więc jeszcze raz Wam dziękuję. No cóż, pomału będziemy tutaj wrzucać filmy z kanału głównego, bo mamy kilka playlist, które są zapomniane i one będą uzupełniać tą, jakby będą stanowić na początku bazę filmów do oglądania. Stopniowo będziemy wrzucali nagrania, które są w tej chwili obrabiane oraz jak już ruszymy z tym naszym miejscem, no to tam będzie dużo takiej praktyki. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę wszystkim miłego dnia i do widzenia. To mówiłem ja, Robert.